Nie, boss jesteś dla mnie.
Pojebane.
Na Osowej, bo jeszcze na Osowej, nie? Chodź. Do domu jedziemy, kurwa. Jak do domu?
Paliliśmy samochód, jedziemy, kurwa.
No.
Obok dwa razy obok psów przejechaliśmy.
No.
Kin, ale wiesz, jak to wygląda, kurwa, jak to wieje?
Kurwa, weź przetrzyj tą szybę, bo ja też tam chuja widzę.
Ale to nie jest, to jest z przodu, weź wycieraczkami.
Ale się oram, nie?
Wycieraczkami maźnij. Ja chuja.
No, żeby to budynek jechał.
Myślisz?
To mnie szarpie, kurwa.
No bo niewyczute ma, wiesz?
Się oram jak skurwysyn, nie?
Wiesz w ogóle, gdzie jedziesz?
No, na wieś.
A wiesz i chuj, kurwa, byle gdzie.
Na wieś jadę, przecież ci mówię, no.
Zobacz fuel swój, nie? Lepiej, bo jak...
Tu nie piszę, to jest gaz. Jedziemy. O! To może lecieć, nie?
Jak wyjedziemy za Osową, to już mam tu w dupie, nie? Nie ma z czego orać, nie?
Tak.